No cześć moi drodzy, lato się kończy, większość z was zapewne wraca do szkoły i zapewne jesteście podekscytowani z tego powodu. Przepraszam was za to sukinsyństwo, wiem, że nie lubicie sobie o tym przypominać, ale to pierwszy rok, kiedy ja nie muszę wracać do szkoły i mogę cieszyć się lamentem wszystkich młodszych ode mnie osób. Mniejsza z tym, moi drodzy, nawiązałem kolejną współpracę. Mianowicie po częstym spożywaniu posiłków i napojów na moich filmach oraz licznych nawiązaniach do kanapek w recenzjach, Japończycy stwierdzili, że jestem biednym, mieszkającym pod mostem, głodującym człowiekiem. Dlatego stwierdzili, że będą wysyłać mi żarcie prosto z kraju kwitnącej wiśni. TokyoTreat, moi drodzy. To jest paczka odrobinę większa od Akibento i w tej paczce są różne japońskie przysmaki. A że już dzisiaj dużo zjadłem, to boję się, że po tym filmie rozboli mnie brzuch. Czy to się nagrywa? Pora zatem sprawdzić, moi drodzy, co takiego znajduje się w Tokyo Treacie. Pudełko jest nieco większe od Akibento, wydaje się też cięższe, także wydaje mi się, że zawartości również powinno być więcej. Także uwaga, moi drodzy, otwieramy to coś. O. <clears throat> Wypchane po same brzegi, to jest oczywiście paczka wrześniowa i tego typu unboxingi będą pojawiać się co miesiąc. Nie wiem, czy skosztuję wszystkiego, bo nie wiem, czy część rzeczy trzeba przyrządzić, czy można jeść prosto z paczki. Pewnie moja niewiedza co do żarcia się tu zaraz przewinie. Jest ogólnie cała książeczka, która mi mówi, co tutaj można znaleźć i w ogóle, ale wyjebane. Okej, ja sobie otworzyłem tę książeczkę na stronie, gdzie są wszystkie produkty wymienione. Pierwszą przedziwną rzeczą, którą ja tutaj dostałem, jest coś, co się nazywa Kelbi Satsumaimon. Coś takiego. To śmierdzi. Tak to wygląda. To powinny być takie kółka, ale w efekcie wygląda to tak. Strzelam, że dzieją się z tym podobne rzeczy jak z naszymi bake rollsami od 7 Days. Jest podobnie twarde jak nasze bake rollsy od 7 Days, ale smakuje zupełnie inaczej. Ale powiem wam, że całkiem smaczne. Dobre, ale strasznie wysusza człowieka w środku, także myślę, że coś do popicia mi się zaraz przyda. Trochę się tego bałem, ale ostatecznie wydaje się całkiem dobre, także lecimy dalej. Wybaczcie, jeśli kamera się poruszyła trochę, ale to jest drugie podejście, bo po pierwszym otwartym produkcie padła mi bateria w komórce. Kolejną rzeczą jest coś różowego z Hello Kitty. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Przed chwilą dałem mamie spróbować tego produktu, który otwieraliśmy przed chwilą i o ile mnie nawet smakuje, to jej nie szczególnie.
Dobra. Tu są jakieś takie draże, na których jest cała masa pudru i mają kształt serduszek. Smak miłości, spróbujmy. Okej. Tutaj smak jest akurat bardzo znajomy. Na pewno kojarzycie takie pudrowe cukierki, które były w takich plastikowych, przezroczystych pudełeczkach. One były w większości sklepów spożywczych, nie wiem, czy dalej są, nie interesowałem się, ale to jest coś takiego. Tu jest tyle rzeczy, że ja nie wiem, co następne otwierać. Tu jest jakaś paczka 5 randomowych przysmaków. Tak, to jest to, Dagashi Bag. Niech będzie, otwórzmy to. Okej, teraz powiem wam jedno. Nie oglądałem filmu Bukiego, ale przeczytałem 2 albo 3 pierwsze komentarze. I już wiem, że powinienem być uczulony na jedną rzecz, mianowicie nie powinienem zjeść tego ramenu na sucho. Tak, tym się może zajmę później, jak mi starczy czasu, to sobie to rozpuszczę w wodzie. Zobaczmy, co to jest. Coś o smaku szampana? Jakieś takie niebieskie kwadraciki z wykałaczką, żeby to wykałaczką jeść. Spróbujemy. Nie wiem, kto to wszystko zje później. Na pewno trochę zostawię dziewczynie, która też chciała popróbować japońskich słodyczy. Raz kozie śmierć. Czekajcie, zjem jeszcze jednego, bo... No jest to słodkie. Ale po co mi to każą jeść wykałaczką? Konsystencja jak taka mała gąbeczka albo coś w tym stylu. Ale całkiem smaczne, ale znowu nie powala jakoś smakiem. Nie, ten smak nie jest tak intensywny. A to? Aji curry? Czy to się je na sucho? Otworzę. Spróbujemy. Takie małe chipsy o smaku curry. No, całkiem okej. Okej, coś chyba z jakiejś japońskiej kreskówki. Niesamowicie dziwnej. O! Nie wiem, czy powinienem jeść długie rzeczy na filmach. No całkiem smaczne. Nie wiem, ile to kosztuje w Japonii, ale strzelam, że to jest strasznie tanie z racji tego, że na zjedzenie tego potrzeba mniej niż 30 sekund. Ja już prawie skończyłem. No smaczne, no ale... Coś za krótka ta przyjemność, moi drodzy. Znowu coś z Hello Kitty. A jak dobrze wiemy, Hello Kitty jest dziełem szatana. Ale wydaje mi się, że to akurat jest coś w stylu Poki.
Tak, takie poki, tylko że bardziej przypominające nasze paluszki beskidzkie. Tylko po prostu polane truskawkową polewą. Strzelam, że truskawkową. No tak, no. No takie zwykłe paluszki z polewą. Nic nadzwyczajnego. Okej, jeden mi wystarczy. Nie chcę na razie kosztować tego, co znam. To jest, moi drodzy, ciekawe. To jest chyba Doraemon, tak? Z tego co wiem, to jest takie dość popularne anime dla dzieci w Japonii. No i to jest jakiś napój, także bardzo fajnie, że napój, bo już mi trochę zaschło. Napój. To jest bardziej jak taka galaretka. Jelly drink. Okej, moi drodzy, po raz kolejny przerwało mi nagrywanie. Tym razem ze względu na brak pamięci w telefonie. Telefon mamy zapchany jakimiś badziewiami. Ale doszedłem do kilku rzeczy. Tego kosztowaliśmy. Doszedłem do tego, że to jest czysta chemia, ale jest całkiem smaczna chemia. Następną rzeczą, którą skosztujemy, jest woda. Jest to zwyczajna woda, nie z TokyoTreata, po prostu muszę się czegoś napić po tym wszystkim. Moi drodzy, doszedłem do kilku rzeczy, mianowicie otworzyłem sobie to. Takie coś sobie otworzyłem. I teraz wydaje mi się, że z tym czymś nagram osobny filmik, ponieważ to są rzeczy, patrzcie, to jest cała masa saszetek, różnorakich saszetek, kolejna cała masa chemii. I wydaje mi się, że to się przyda na osobny filmik z racji tego, że jest godzina 23? 23:25 jest, jak to nagrywam. Ja jestem zmęczony po całym dniu i nieszczególnie chce mi się latać od kamery do kuchni z powrotem tutaj. Zwłaszcza, że jest już późno i wszyscy w domu u mnie powoli zasypiają i nie chcę nikomu przeszkadzać. Także to jest coś, co raczej będzie na osobny filmik, bo wymaga to trochę więcej przygotowania. Tu można stworzyć najprzeróżniejsze różne słodkości i jest cała masa przeróżnych instrukcji po japońsku. Nie zamierzam się teraz za cholerę tym bawić. Jest jeszcze jedna rzecz. Wrócimy do tego rzekomego ramenu. Ja nie wiem, czy to naprawdę jest ramen. Może, ale na filmie Bukiego widziałem w komentarzach, jak już mówiłem, że ludzie mówili, że zjadł ramen na sucho, jakie to zabawne. Tymczasem przyjrzałem się obrazkowi z tyłu i na obrazku z tyłu jest chłopak, który sobie to faktycznie wysypuje na rękę i je. Także nie wiem, może to po prostu można rozpuścić w wodzie, a nie trzeba. W każdym razie, moi drodzy, tego też nie zamierzam teraz otwierać, z racji tego, że zadzwoniła do mnie przed chwilą dziewczyna, akurat w momencie, kiedy miałem przerwę w nagrywaniu i powiedziała, że ona też chce tego spróbować. Jak jej powiedziałem, że mam ramen. Także <clears throat> będziemy mili i jej to zostawimy, co? Okej, co mamy dalej?
Po chuj mi to. Latarecka, mogę sobie poświecić, naprawdę, jeśli... O, i długopis z myszki Miki i przyjaciół chyba. No jakieś ogólnie postacie z kreskówek dla dzieci, co nie? Wszystko z Disneya chyba. Nie wiem, jak to się tu znalazło. Następnie mamy coś, co wygląda mi na... Nie wiem, to są winogrona? Nie wiem. Spróbujmy tego shitu. Takie różowe coś. I smaczne jak cholera. Co to jest? Premium. Hi-Chew Premium. Hi-Chew Premium. Hi-Chew Premium. Piszą tu, że 98% soku użyte w tych słodyczach pochodzi z włoskich Italian Cabernet Sauvignon Grapes. Jakaś szczególna włoska odmiana winogron. Aż wezmę jeszcze jednego. Strasznie dobra. Co to jest? Czyżby kolejna rzecz do samodzielnego przyrządzenia? Najwyraźniej. Otworzę to i się przekonam. Raz kozie śmierć. O nie, to są chyba jakieś takie pojedyncze przekąski. Tak mi się wydaje. Coś jak wafelki albo coś w tym stylu. Otwórzmy sobie jednego, to się przekonajmy. Zjemy sobie to na sucho. Ale to się... Jezu, ale to jest pokryte takim pudrem. Smak w miarę oryginalny. Tego smaku nie kojarzę i powiem wam, że jest naprawdę całkiem smaczne. A nazywa się to Kinako Mochi Crackers. Także jakbyście na coś takiego się natknęli, to spróbujcie śmiało, bo smakuje naprawdę całkiem, całkiem dobrze. Następnie mamy coś dla fanów One Punch Mana, moi drodzy. Czekolada z Saitamą. Otwórzmy ją sobie. Ach, czekolada, wreszcie wiem, czego się mogę spodziewać. Patrzcie, przyjrzyjcie się. Jak myślicie, z czym to jest? Bo ja nie mam pojęcia. Spróbuję. Smakuje tak w miarę normalnie i znajomy ten smak, ale z czym to jest? Za cholerę nie mam pojęcia. No, biała czekolada z dodatkiem czegoś. Ale czego? Piszą tylko, że to jest crunch chocolate. Także...
Zawartość tego to jest dalej troszeczkę dla mnie tajemnicą. Dalej mamy jakieś przekąski w takim kubeczku. Jagabi. Otwórzmy. Wygląda jak te same chipsy o smaku curry. Bardziej słone niż tamto. Ale to ma chyba coś z jabłkami wspólnego. The refreshing citrus aroma and flavor of the yuzu adds. Co to jest yuzu? Zostało już niewiele rzeczy. Taka mała paczuszka. No jeszcze trzy rzeczy są, moi drodzy. Jest taka paczuszka z Pikachu. Bardzo małe. Strzelam, że to jest coś pokroju M&M'sów. Zapach intensywny, bo ledwo otworzyłem i go poczułem. Takie różowe drażetki są w środku. Są dość twarde, a jak rozgryziecie, to coś takiego się wam rozsypuje dziwnego po ustach. Czy to jest smak arbuza? Tutaj chyba chodzi o to, że jest z wierzchu truskawkowe, a w środku jest smak arbuza. Generalnie muszę trochę zostawić mojej dziewczynie. Bez przesady. Ona uwielbia arbuza. Okej, mamy jeszcze Toppo. Nie wiem, co to jest. Jakieś paluszki nadziewane czymś, tak szczerze wam powiem. Tutaj się otwiera. Także spróbujmy sobie tego Toppo. Zapakowane mniej więcej jak Poki. I wygląda jak nasze typowe paluszki beskidzkie. Nawet trochę się połamało, ale to nic nie szkodzi. No a w środku mają jakieś nadzienie. Tak, mają taką owocową masę w środku. Nic innowacyjnego, ale smakuje całkiem dobrze. I na koniec, moi drodzy, coś, co wygląda najnormalniej w całym pudełku. Już mogę sobie to pudełko odłożyć. Czyli takie oto chipsy. Chip Star japońskie. Jak widzicie, takie są najnormalniejsze chipsy w takich tubach, jak u nas są Pringlesy albo chips Leteny. One są o smaku wasabi, moi drodzy. To jak o smaku wasabi, to ja otwieram, bo ja bardzo lubię wasabi. Pytanie, czy będą bardzo ostre? Czy jak są o smaku wasabi? Ciekawostką jest to, że nie ma żadnego plastikowego pudełeczka w środku, tylko jak już otworzycie, to mogą się wszystkie wysypać. No, wygląda jak taki chipsleten normalny. Zobaczmy, czy to wasabi jest ostre, czy wyjdą mi oczy na wierzch. Szczerze wątpię.
Umiarkowanie ostre. Uhuhu. Jednak nie, jednak trochę bardziej. Nie, trzeba się troszeczkę napić po tym. Nie, tak szczerze mówiąc, jest ostre, ale znowu nie tak, żeby wam oczy wyszły na wierzch. Na wierzch. Jest tak nie za słabo, nie za mocno, wydaje mi się, że w sam raz. Okej, także dziękuję za wyżerę. Coś czuję, że starczy mi kupowania słodyczy i innych przekąsek przez tydzień, bo za dużo tego wszystkiego, szczerze mówiąc. Wiecie, jakbym kupował TokyoTreaty, to pewnie nie otwierałbym kolejnej rzeczy, dopóki poprzedniej bym nie zjadł. Ale jako że robię unboxingi i trzeba wszystkiego spróbować na filmach, no to teraz co z tym wszystkim zrobić, żeby to się nie zepsuło? Dziewczyna do mnie przyjedzie dopiero za tydzień, także ja się nie mam jak z nią podzielić, bo to wszystko się przecież pewnie zepsuje do tego czasu. W każdym razie tak właśnie będą wyglądać comiesięczne unboxingi Tokyo Treatów. Nadal dziwnie się z tym czuję, bo nigdy nie byłem jakimś zaawansowanym testerem jedzenia. No, w każdym razie lepsze to niż testowanie hamburgerów z Biedronki. Bo to jest coś, co nie jest dostępne u nas w Polsce. Coś, czego ja sam jestem ciekawy jak diabli. I pamiętajcie, że TokyoTreat możecie kupić z mojego linku, który znajdziecie w opisie tego filmu. Także moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!